Hejka, witam Was dzisiaj bardzo serdecznie w siódmym vlogmasie. Zacznę może tego vlogmasa od opowiedzenia historii z dzisiejszej nocy, a właściwie trochę z dzisiejszego ranka. Ja sobie spokojnie śpię, było mi po prostu idealnie, cieplutko pod kołderką na łóżeczku, no perfekcyjnie. Ale nagle się przebudziłam, bo Aga zaczęła zabierać mi kołdrę. Mamy dwie kołdry na łóżku. No i jakby mają no różne wzorki, w sensie Aga ma taką, jak tutaj o widzicie. <laughs> Ja mam taką o. A w ogóle od drugiej strony jest dość podobna do tamtej, więc może to się po prostu pomieszało coś w nocy. I słuchajcie, ja se leżę, leżę, sobie śpię i nagle Aga ze mnie zrywa tą kołdrę i na się nakłada. Ja sobie myślę, no nie no, co się dzieje? No ej, jakby ja też chcę mieć kołdrę. Myślałam, że chociaż mi odda tą drugą, ale w ogóle chyba ona nie miała zamiaru mi oddawać tej drugiej, ale zaczęłam się szarpać, żeby mi tą drugą kołdrę oddała. W sensie chciałam tą moją kołdrę z powrotem. A ona mi oddała swoją. Tak sobie myślę, co jest? Potem miałam taką rozkminę, czy ja jej zmieniałam pościel i która jest w końcu kołdra moja, która jej, no bo wiecie, w nocy to się myśli wolniej, w sumie to się nie myśli. I tak, no nie no, ona mi odda swoją kołdrę. Więc aż się wkurzyłam i zerwałam tą moją kołdrę z niej, oddałam jej jej kołdrę i taka to historia z dzisiejszego wieczoru. Ale w sumie no, nocy, w sumie to poranka. Ale jakby się tak bardzo przebudziłam, potem rano wstać nie mogłam. Miałyśmy dzisiaj śniadanko do aioli, bo w tygodniu jest fajna promka. No ale i tak obudziłam się z takim bólem gardła, że w sumie poszłam spać dalej na jeszcze ponad godzinę. Zaraz wybieramy się na lunchik do India Gate. Już miałyśmy to zrobić parę dni temu, w sumie to już dawno temu miałyśmy tam iść na lunch, ale ani razu nie byłyśmy, bo ja nigdy nie mam czasu w sumie w tych godzinach porannych. No ale dzisiaj po prostu na jedne zajęcia nie pójdę. Dokończę prezentację na demografię, właśnie dokończę ją tam na lunch, chociaż tam bardzo szybko podają, więc nie będę miała tam czasu zbytnio na robienie. A tak w ogóle też dzisiaj miałam jedne zajęcia o godzinie 8:55, ale na nie to już nie chodzę od dawna, bo to jest wykład z ekonomii międzynarodowej. Ciekawe, co potem powiem, bo musiała się tego wszystkiego sama nauczyć. Ale na ten wykład prawie nikt nie chodzi. No, a potem właśnie mam to zarządzanie, na które dzisiaj nie idę, bo mam jeszcze zwolnienie lekarskie. No i po tej jakże fascynującej opowieści myślę, że pora na kalendarz adwentowy ze skarpetkami. W ogóle kupiłam wczoraj kolejne skarpetki, ale to nie dla siebie akurat. Ale tak, generalnie polecam bardzo. Ja uwielbiam skarpetki, jakieś dziwne wzorki, kolorki i takie tam. Więc może sobie odpakujmy siódmą skarpetkę. Tu jest siódma skarpeta. Uuu, co my tu mamy?
To będzie skarpetka w narty! Wow! W sensie jutro pewnie będzie jakaś, nie wiem, wielka narta czy coś w tym stylu. Ale tak, tutaj mamy gogle narciarskie, rękawiczki, czapkę i takie tam, więc jest śliczna. Już czekam na jutro, żeby mieć drugą skarpetkę do pary. No, a dzisiaj sobie ubiorę skarpetki te, co mi się wczoraj skompletowały, czyli z wydrami. Dobra, kalendarz zamykam, odkładam. W sumie muszę jeszcze go zapiąć tym takim czymś, w sensie nie wiem w ogóle po co ja to nakładam codziennie. Chyba po prostu sobie tylko dokładam roboty codziennie. Dzisiaj pomimo faktu, że nie powinnam nigdzie wychodzić, to wyszłam w końcu na miasto, żeby zobaczyć, jak ładnie jest oświetlone krakowskie przedmieście, Nowy Świat i tamte okolice. I w sumie jest tak samo jak w zeszłym roku, czyli ani się nie zawiodłam, ani się jakoś, no nie wiem, nie zaskoczyłam. Ale nie no, naprawdę ładnie to wygląda. Nie wiem, jaka jest odczuwalna temperatura na dworze, ale jest bardzo niska. Ja obstawiam jakieś minus 10 stopni. Szłam w tej bluzie, na głowie jeszcze miałam nałożoną czapkę, dość grubą kurtkę i troszkę zamarzałam, a moje palce to po wyjściu, w sensie po przyjściu do mieszkania, no były jak takie kosteczki, całe zziębnięte i się ledwo dało obsługiwać telefon. Potem też trochę zgłodniałam, więc uznaliśmy, że idziemy na jakieś jedzonko. Mieliśmy iść do Maka, ale się okazało, że jest jakby obsługiwanie tylko na wynos. To uznałam, że ej, w sumie to nie ma sensu, bo chciałam drwala. W tym roku jeszcze nie jadłam. No, ale że ostatnim czasy wydaje mi się, że bardzo Mak na jakości stracił, jakby i tak to nigdy nie było jakieś bardzo dobre jakościowo jedzenie. No to odpuściłyśmy i uznaliśmy, że po prostu idziemy na jakiegoś burgera. No ale po drodze było aioli, więc poszliśmy tam i była dzisiaj akurat fajna promka. Margarita i Margarita podychę, więc sobie spędziłyśmy razem bardzo miło wieczór. Byłyśmy też w Biedronce i mogę wam szybko pokazać zakupy, dużo ich nie ma. Bita śmietana, tak bo mi się jedna skończyła. Dalej camembert, takie coś, nie wiem co to jest. Znaczy w sumie nie wiem jak to się nazywa, ale jadłam to już kiedyś.
Taki jakby oscypek, do tego bonitki i baton proteinowy. Okazało się, że jutro moje pierwsze zajęcia będą zdalnie, więc się bardzo cieszę. W sensie miałam na nie w ogóle nie iść, ale jak zobaczyłam, że są zdalnie, no to co to dla mnie jest za problem, żeby wstać, włączyć kompa i pójść na nie. Tak, a potem już idę na wszystkie trzy następne, bo mam parę rzeczy do ogarnięcia i nie mogę mieć większych zaległości. Bo ostatnie 2 tygodnie, czy tam 3, to tak te wszystkie moje jakieś tam rzeczy nieogarnięte się nawarstwiają i tak już widzę po prostu kolejny tydzień, jak będę musiała to wszystko ogarniać sobie. A teraz przy okazji odpakujemy sobie prezent z dnia 7 grudnia. Waszym zdaniem w środku jest lub są, uwaga, uwaga, musli, maskara, błyszczyk, balsam, herbata, suchy szampon, zestaw kredek, markerów, kremik, tonik do twarzy, ozdoba świąteczna, żel do kąpieli, przyprawa korzenna, posypka, przyprawy i tyle. Także otwieramy i sprawdzamy, co jest w środku. O tak, to jest krem do stóp. Okej, myślałam, że do rąk. W sensie ja już wcześniej podejrzewałam, że to będzie krem z organika, bo pasowało mi po jakby rozmiarze, ale no, kremu do stóp się nie spodziewałam. Odpowiedź kremik padła tylko raz i był to komentarz od ADD, więc pozdrawiam Cię dzień trzeci z rzędu. Buziaczki. A jeżeli chodzi o literki, to znowu, w zasadzie znowu, już drugi raz, nie z rzędu, ale drugi raz od początku vlogmasów, pozdrawiam bardzo serdecznie Karlę. No i przypominam reszcie o trwającym przez cały okres vlogmasów takim mini konkursie. Właśnie tutaj podczas filmiku się pojawiają różne literki i waszym zadaniem jest je wpisać w poprawnej kolejności w komentarzu. I osoba, która jako pierwsza poda poprawną odpowiedź, zostanie pozdrowiona na filmiku następnym, a osoba, która w trakcie całych wszystkich vlogmasów poda tych odpowiedzi najwięcej poprawnych, dostanie ode mnie jakiś mały prezencik. Już daję Wam kolejną szansę na pozdrowionka. Tutaj jest paczka z dnia 8. Generalnie to się raczej nie wygina. Jest jakieś pudełko? Nie. To jest coś niewymiarowego i takiego o nieregularnych kształtach. Wiecie co, nie mam pojęcia, także wpisujcie w komentarzach, co waszym zdaniem tutaj w ósemce się znajduje. Tak zauważyłam teraz w aparacie, że mam piękne wypieki i nie wiem, czy ja znowu jestem chora. Tak, jestem znowu chora. Akurat to nie podlega wątpliwościom. Klaudia też jest chora. No, ale zobaczymy jutro, jak się będzie Klaudia czuła, jak się ja będę czuła. A teraz już pora kończyć tego vlogmasa. Dziękuję Wam pięknie za oglądanie, no i do zobaczonka. Widzimy się jutro. Pa, pa!